Ślizgnął się mur. Williams niby ustawiał się do gry tyłem do kosza, ale oddał piłkę Sandersowi. Jeszcze podanie między nogami rywala i Malik Williams zdobywa 2 punkty.
No i rzeczywiście ostatnio tych trójek bardzo dużo w wykonaniu
Wow, ale akcja teraz dwójkowa.
legionistów.
Widzimy teraz Smitha, jakimi tu umiejętnościami dysponuje. Jednym krótkim pivotem od razu się uwolnił. No i brawo.
Zbiórki. Te ponawiania akcji może być tutaj niezwykle ważne. Teraz świetna wrzutka do Murphy'ego. W końcu wyszła ta akcja Rowlanda i Murphy'ego. Do trzech razy sztuka, można powiedzieć.
Forton trochę się schował w tej trzeciej odsłonie. Praktycznie, no, można powiedzieć, że go nie ma.
Ależ czapa!
Ale czapa!
Pięknie! Z samej obręczy zdjął piłkę Lake. Nie po raz pierwszy dzisiaj ratuje swój zespół przed utratą punktów. Ja mam wrażenie, że w ekipie
Zbiórek, jak i przechwytów, to wszystko jest zrobione na dosyć wysokim poziomie, także tutaj naprawdę doskonały sezon Przemka Żołnierewicza.
Salumu tymczasem okiwał tutaj dwóch graczy Zastalu i z góry ładuje piłkę do kosza Belg.
Tak, szkoda, że tutaj tak go nękają te problemy zdrowotne w tym sezonie. Bo...
Trzeba już będzie rzucać. Williams w ostatniej sekundzie i nie trafia do kosza. Bardzo szybko Petrasek przygotowany do powrotu. Czyli gra 1 na 1, ależ gwoździa wbił w parkiet Malik Williams. Piłka będzie jeszcze dla MKS. Co jest przede wszystkim w rzutach wolnych. Anwil 11 celnych. Teraz Słupiński efektownie. Jeszcze pokazuje, że był faulowany. Mamy przerwę dla Jacka Winnickiego.
Od Sokoła. Ale Sokół ma lepszy bezpośredni bilans choćby z Astorią. Teraz Rowland przez ręce. Trudny rzut, ale Murphy dobija. Wyciągnięty został Kemp. To też był plan.
Chili do Radwańskiego, ten po zwodzie. Ładnie nabrał Greena, jeszcze dograł do Chileja, ale ten nie trafia spod kosza. Od razu kontra gospodarzy i Petrasek kończy z góry po przepięknym podaniu z połowy boiska.
Także studia w Stanach Zjednoczonych. No i tu w Śląsku ciekawie się prezentuje na pewno. Teraz Petrilevicius doskonale i z góry Mike Henry.
Po raz kolejny doskonała współpraca.
Astoria gra zespołowo na pewno. Tymczasem Martin znalazł drogę.